Cześć, tu Matix, a to kolejny odcinek z G T A pięć na modach, w tym L S P D F R, czyli Los Santos Police Department First Response.
Attention all units, a kidnapping in Sandy Shores.
Mamy już pierwsze wezwanie, jak widzicie, dzisiaj jest, pełnimy służbę mm, w Sandy Shores jako County Sheriff.
Gunshots reported.
Mamy już pierwsze wyzwanie, porwanie, mm, no, jakby dziejące się teraz. Sprawdźmy, o co chodzi. Widzę, że auto jak się już jedzie. Pojechałem tak trochę do tego hrabstwa, bo to jest chyba hrabstwo Blaine, z tego co pamiętam, nie wiem. Dobra, to mniejsza z tym. Jesteśmy na takiej wsi jakby. Znaczy takie miasteczko, no nie miasto takie jak tam w, w poprzednich odcinkach, ale miasteczko. I takie y, pustynne okolice. Gonimy już pierwszy cel, który por- ma na koncie porwanie. Poproszę jedną jednostkę wsparcia i no i to starczy.
Assistance required in Sandy Shores. Respond code three.
Teraz, okej, y... O kurde, cel, cel ma pist-, broń. Postrzeliłem go w nogę i spróbuję go sparaliżować. Kurde, nie trafiłem paralizatorem. Trafiłem.
Don't make me kill.
Teraz już mi się nie wymknie. Kurde, chciał mnie zabić. Nie działa na niego paralizator, czy co? Chyba już po nim. Melduję, że już wszystko jest pod kontrolą. Ale tutaj jakiś pan... Sparalizowałem go i będę go musiał aresztować.
Reach for the sky, buddy!
Bo rzucił się na mnie, nie wolno tak, na policjanta się rzucać. Leż. A po ciebie chciałbym, żeby przyjechała karetka.
We have medical aid requested in the Alamo Sea. Officers report a possible disturbance in Sandy Shores.
Demonstracja, to też jest fajny callout.
Units respond code two.
No niestety teraz jestem w trakcie. Wsiadaj. Zobaczymy, co z, co z tamtym. Kurde, znowu zapomniałem włączyć stopera oczywiście.
Get in the car, keep your mouth shut.
Yy, muszę włączyć. Podjadę może radiowozem trochę. No i co, ożywicie tamtego?
Damn!
Chyba nie.
Another D O A.
No to trzeba zadzwonić po Coroner Service.
Ever seen that?
A dziwne, że tam jest no name set, jak sobie ustaliłem nazwę jako y, matix. No ale trudno. Trzeba będzie to zmienić. Jak widzicie, przyjechał już coroner. Oni już sobie coś zrobią, co chcą, a ja będę się powoli yy, zbierał. Jeszcze sobie naprawię, naprawię autko. I poczekam tylko, aż oni odjadą i uciekam zawieźć yy, do więzienia. Mój cel. Oni już zrobili to, co mieli zrobić. Jako że nie ma tutaj jakiegoś dużego ruchu, no to tutaj inne zasady panują niż w mieście, gdzie ruch jest cały czas duży. Tutaj mogę sobie czasami pozwolić na brak sygnału. No bo bym obudził tych wszystkich ludzi, którzy tu mieszkają, w tym Trevora, który też gdzieś tutaj mieszka.
Backup required north of uh, the Senora Recycling Center.
No i już po kłopocie. Jestem już gotowy na kolejne wezwania, na kolejne callouty.
I just wanted what's best for our community.
To nie wiem, bo w sumie jest taka gra Fallout, prawda? I to się czyta Fallout.
Sure, I appreciate the respect.
To Callout się czyta Callout, Fallout, czy znaczy Callout?
I'm just a helper, not at all.
Nie wiem.
Just make sure they spell my name right, okay? My lawyer will call you later.
Tak się nauczyć tego angielskiego, żeby całą wymowę umieć, to, to trudne jest.
Peace. Thanks a lot.
Co pan tu robi? Może pana przeszukać?
Hey, don't be freaking rude, man!
Citizens report a vicious animal on the loose in Sandy Shores.
Nie, no nie będę jeździł tu ani animal attack, no bez przesady.
All units respond. Code ninety-nine emergency.
Ale za to mam jakiś następny.
Attention all units, a kidnapping in, uh, Sandy Shores.
Nie no, tego, do tego samego nie będę jeździł, do tego już kogoś innego wyślę. Powiem, że jestem...
Shots fired.
Że nie mogę, bo musi być jakieś zróżnicowanie, nie?
ten four.
Jeszcze to jest takie trochę nudne.
Citizens report a possible stolen vehicle in Sandy Shores.
Dobra. Mamy możliwy ukradziony pojazd. Teraz tylko musimy znaleźć ten pojazd po sile sygnału. Gdzie to było? Nie w tą stronę, tak jakby. Czy ja dobra? Nie.
No to gdzie jest ten pojazd, no? Tutaj mnie pokazuje, że mam jechać. What? Tu mi maleje. Jak pojadę tutaj, to wzrasta. No dobra. No teraz znowu maleje. Teraz troszkę wzrosło znowu. O, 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 o. Nie, nie tutaj, tutaj. Ja nie kumam. Jedźmy może do tej żółtej plamy na mapie. Tylko że tu maleje ten sygnał. Kurde, kto, kto kradnie auta w takim miejscu? No co to, co to za pomysł w ogóle? No tu znowu maleje, no to tutaj pojadę. No rośnie. No i co dalej? No znowu maleje, no. Ja nie rozumiem. O. Nie, źle pojechałem. No i wzrasta. Tak, ładnie. No i teraz przestało wzrastać. No i kurde, o co chodzi?
Attention all units, we have a possible one forty-eight.
No wreszcie się zlokalizowałem. Trzymasz się ładnie. No to ja sobie wezmę posiłki i jakoś cię zatrzymamy już tutaj.
We have a code ninety-nine in Sandy Shores.
Mamy trzy pojazdy. Siadaj.
Let's see those hands right now.
O, ja mam paralizator.
Enough for you.
Give yourself up!
Go, go, go! Keep that asshole entertained!
No tym razem niech przyjedzie po ciebie jakiś radiowóz. Bo nie chcę mi się ciebie tam zawozić znowu. Chodź.
Oh, man!
We have a civilian requiring assistance in Mount Chiliad.
Nie mogę wziąć tego.
Respond code two.
Chingado!
Assistance needed in Sandy Shores.
Zaraz po ciebie przyjadą, nie bój się.
Units respond code two.
Mam nadzieję przynajmniej.
John eighteen, dispatch from Great Sea, a vehicle theft.
No. I co? No i przydałoby się też tą traka po to auto wezwać. A co z tym transportem? Jeszcze raz może wezwę, no bo...
Attention all units, we have a possible five oh three in Galilee.
No nie mogę wziąć teraz.
Roger. Backup required in Sandy Shores. Units respond code two.
Czy to oni? Nie, nie, tak. No, wreszcie. Wreszcie mogę wrócić do siebie. Naprawię sobie autko. I teraz już mogę przyjmować kolejne wezwania.
Units reporting a criminal resisting arrest in, uh, Sandy Shores.
Pościg mamy. Przyłączam się do pościgu.
We're at the little coffee shop around the corner.
Tak, żeby nikogo nie zabić. Kurde, ale ucieka duszę.
Attention all units, we've got an officer requiring assistance in Sandy Shores.
Na szczęście przed... Czekajcie, mam pomysł. Gdzie on, jak on jeździ? On jeździ tędy. To ja mu tutaj dam blokadę.
Dispatch, Ocean One here. We can take that if no one else wants it.
To jak to się... Yy, ciężką blokadę. Zobaczymy jak to. Ciekawe jak wygląda ciężka blokada. Ale on przyjechał sobie przez to tak po prostu. Widocznie za późno to zrobiłem, albo... Nie wiem, za daleko może było.
Aha, już nim zniknęły te radiowozy. Dobra, teraz gdzie on jedzie? On jedzie na tej drodze, więc tutaj będzie sobie jechał. Więc ja mu walnę blokadę tu. Nie tu, tylko tu. No. O nie, bo on zjechał tu. To tutaj blokadę. Ale standardową teraz już. Hmm, już ustawili. Ale czym zadziałała? Chyba, no zadziałała, bo się zatrzymał cel. No i na, na szczęście nie wyjechał z tego póki, póki, póki co, no właśnie. Ale ja się wrąbałem. Zadzwonię ci tutaj yy, karetkę. A, już wstałeś, okej.
All units, we've got an ambulance call in San Chianski Mountain Range.
No i pewnie ten pościgiem znowu do miasta wjedziemy. Chociaż? Jest nadzieja, że... Nie chcę tego, chcę pistolet normalny. Może chyba mu trafi... Chyba mu trafiłem w oponę. On będzie jechał... Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy trochę nie za dużo tych radiowozów tutaj, no ale... Trudno. W mieście to by było normalne, ale tak na, na takich pustkowiach. No to czemu się zatrzymałeś? No rozwalił mi światło. Jakieś licie po prostu. O, on teraz jedzie tutaj, ja mu dam blokadę. Tutaj. Ale teraz znowu ciężko. No sorry. No znowu przejechał przez tą blokadę, jak, jak gdyby nigdy nic. Bo to były takie swaty. No, które teraz cały pościg zablokowały. Idealnie po prostu. A to co to jest? Bo to nie, tego jeszcze, jeszcze nie wiem, co to jest za blokada.
Nie wiem. Dobra, teraz cię trzeba dobić, bo to nie może tak być. Tam już postawiłem ciężką blokadę, ona się musi wykończyć po prostu. Jeszcze będę w opony strzelał. Tylko czemu ta blokada się tak rozjechała? O nie. Dajesz.
Holy shit!
Wysiadaj.
Don't you move another muscle.
You're gonna get it! Piece of
Udało się.
Give it up. Nowhere to run.
You got
Pościg zakończony.
Up. Let's go!
Wygrano oczywiście. No.
Take them down!
Teraz go trzeba aresztować, tylko transport. Po niego przyjedzie już po problemie. Już można, już jest kod cztery, bo to chyba jest taki, że już, że już można sobie jechać. Crash, także musimy zrobić cięcie. Już po crashu, już po cięciu możemy grać dalej. Patrolujemy Sandy Shores w poszukiwaniu złoczyńców tam. Widziałem po drodze gromadkę pijących. No, załóżmy, że nie jest to miejsce publiczne, bo w Polsce nie można pić w miejscach publicznych. Nie wiem, jak jest w Stanach. Tak się wyprzedza. Zobaczmy, czy coś się dzieje na lotnisku. Więc spróbujmy wystartować zatem. No i czekamy na jakiś...
Citizens report a one forty-eight in uh, Grande Sonora Desert. Shots fired.
Uwaga, mamy jakiegoś yy, yy, kierowcę, który strzela. Muszę go dogonić i potem wezwę posiłki. Dwa radiowozy, bo ma broń.
Backup needed in Grande Sonora Desert.
Jednego swata.
Units respond code three.
No jest taki, że on ma tą broń.
You ugly ass piece of shit.
Wyłaź.
Go to hell!
Nowhere to go.
Co, nie ma żadnej broni?
I need cover!
You ain't worth the fucking steam off my piss.
Chodź, on sobie klęknie tutaj i ja zadzwonię po transport.
Assistance needed in Grande Sonora Desert. Units respond code two.
I się odsunę jeszcze, żeby nie blokować przejazdu. No, przy okazji rozwalę słupek, trudno. Przydałoby się też to auto odholować.
Hell.
No, szukaj, szukaj, może coś znajdziesz.
Sheriff coming through!
Czemu po niego nic nie przyjeżdża znowu?
This is a pain in the ass.
We have a ten ninety-nine in Grande Sonora Desert. Respond code two.
No co jest? Przyjedźcie po niego. Nie chcą po ciebie przyjechać, kolego. Jeszcze raz spróbuję, no ale... To jest nie do pomyślenia tak długo czekać.
Assistance needed in Grande Sonora Desert. Units respond code two.
No wreszcie. No jest też taka opcja, że ja to cały czas po prostu źle robię. On musi leżeć na ziemi. Ale skoro przyjeżdżają, jednak.
Halt! I don't get paid enough for this shit.
Dobra, trudno, naprawię. Później.
Cool it!
What did you think was gonna happen?
No i jestem gotowy na kolejne wezwanie.
Attention all units, we've got a five oh two in Grande Sonora Desert.
Co to było impaired? A nie będę tego przyjmował, bo nie pamiętam, co to było impaired. Sprawdzę to. Może nawet teraz. Skoro i tak
This is Bobcat four, we're en route.
nie ma wezwań.
ten four.
Impaired upośledzone.
Osłabiać, uszkodzić, podważać, nadszarpnąć, a rzecz, no, upośledzona. Dobra, no.
Attention all units. Units reporting a homicide in, uh, Grande Sonora Desert.
Nie no, chciałem coś ciekawszego. Bo homicide to jest chyba zabójstwo to było, tak?
Gunshots reported.
Tak, zabójstwo.
Attention all units. Units reporting a homicide in Grande Sonora Desert.
Same homicide.
Gunfire reported.
Nie mogę. Chciałem coś nowego, na przykład demonstrację. Dobra, naciskam X.
Attention all units. We've got malicious vehicle damage in Grande Sonora Desert.
Mamy jakiś uszkodzony we...
Respond code two.
To mamy uszkodzony pojazd. I co mam z nim zrobić? Call for... Aha. Czy tylko muszę zadzwonić? Po tak?
That's something else.
Dobra, uznam to za przypadek.
Oh, shit.
You piece of garbage! I'm late, asshole!
Son of a bitch!
A wy po co tu przyjechaliście?
All units, code four.
All is called for. Dobra, na koniec coś fajnego, kurde, niech będzie.
Citizens report a motor vehicle accident in Grande Sonora Desert.
No nie, no nie, nie, no. Ja tu się jako szeryf nie zajmuję takimi błahostkami. To sobie sami musicie między sobą załatwiać. Biedni ludzie.
Attention all units, we've got an assault in Grande Sonora Desert.
No sprawdźmy, o co chodzi. Aha. Czyli ktoś coś tam komuś zrobił i uciekł. Cóż, demonstracja jednak na inny odcinek. Tak samo próba samobójstwa to, to też jest fajne, bo trzeba negocjować z osobą, aby nie popełniała tego samobójstwa jednak.
No, wpuścicie mnie, czy mam się sam wpuścić? Za późno. Ale chwilę, oni... To było zabójstwo obok więzienia? To dziwne.
Dispatch, we have a visual.
one Adam twelve.
Terrorist or some shit.
Roger.
You understand a little better now?
Chwila, tam jest... No, dzień dobry. Oh, officer, thank God you were here. Co jest? Zawał dostał? This guy came up to me and saying dropped twenty dollars bill. I told him that no, it wasn't mine. He smiled and asked, can you blame a guy for trying? He seemed cute, so I started talking to him. He was really charming at first, but I didn't think anything was wrong. Then he just grabs me and tries to drag me into an alley. I didn't know what to do, I was so scared, I just screamed. This man here chased him off and he called nine one one. I don't care what happens, I just want him away from me, please. He needs to be locked up, please, he's dangerous. Ale kto? Tamten, co tam zawał dostał? Ty. The guy ran off when he saw me, sir. I was trying to drag her into the alley. alley. If I hadn't shown up, I think he might have raped her. Not sure if the guy is armed or not. I think that's him coming back to the scene. I will give you a statement if you want. No tylko, że on sobie wraca, ale nie żyje. Weźcie, przyjedźcie po niego tutaj.
We have medical aid requested in, uh, Grande Sonora Desert.
Tam, jak widzicie, mam opcję Air Ambulance, czyli jak taki helikopter przylatuje. Wy coś mi się jeszcze może powiecie? Aha. Dobra, z tą już gadałem. Żeby mógł coś zrobić, najpierw muszą tego uzdrowić, nie? Czemu tutaj przyjechał?
Wreszcie przyjechali. Tylko no... Tak mogliby bliżej trochę przyjechać jednak. O, właśnie. I uzdrówcie tego gościa i ja go zaresztuję wtedy. Tak, przejedźcie go jeszcze najpierw.
I got this.
Spokojnie.
Get over there, stat. Work with me, damn it!
No i co?
Aw, oh, hell, not looking good. Do not panic. Help has arrived. We didn't get here in time.
No właśnie, za późno przyjechaliście. Dobra, no można skończyć tego callouta. Nie wiem, to wezwanie.
Attention all units, ten fifteen, suspect in custody.
Sprawdzę, jak to się czyta.
We are code four. No further units required.
Nawet teraz może. I myślę, że w tym odcinku będzie na tyle. Ten niech tutaj użyźnia glebę, bo nie odratowali go, choć chciałem.
Yes, this is him. I mean, he.
No i w tym odcinku będzie to na tyle.
What?
W następnym może coś nowego znajdę.
Who gave you my number? I don't know what you're talking about.
nine seventeen, dispatch to, uh, Redwood Light. State
No i co? O, uwaga.
Units reporting an assault on a civilian.
Call out. Tak jak przeczytał mi Google Tłumacz. Także do następnego odcinka. Cześć.